w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie dwudziestego trzeciego stycznia na porannej analizie technicznej. Oczywiście szybko ogłoszonko, jeżeli chciałbyś dołączyć do grupy, by świadomie grać na rynku, żeby nic Cię nie ominęło, to zapraszam serdecznie, grupa Kryptospekulanci, strategie, dużo materiałów szkoleniowych, dużo filmów, które nagrałem, pyta-, live'y codziennie o dwudziestej, czyli codziennie o dwudziestej spotykamy się na żywo, analizujemy, rozmawiamy, układamy plan dalszej gry, poranne odprawy, sygnały, sygnały, analizy właściwie i wiele, wiele innych rzeczy. Zapraszam Cię serdecznie, link w opisie. Lecimy sobie, słuchajcie, do wykresów i sprawa ma się następująco, słuchajcie. Pierwsza rzecz to, słuchajcie, zaczynają się pojawiać artykuły w internecie o dwustu pięćdziesięciu tysiącach, o pół miliona za bitcoina w dwudziestym trzecim roku, o stu tysiącach za bitcoina w dwudziestym trzecim roku. Słuchajcie, nie dajcie się cholerą zwieść, ok? Bo pamiętajcie, że tu, gdzie ja mówiłem, że będzie, że jestem zainteresowany tutaj kupnem, już wzrostami jestem zainteresowany, że tam dla mnie to już tak naprawdę końcówka, tam inni, słuchajcie, straszyli. I zawsze będą was straszyć, żebyście nie kupili i zawsze będą wam oczy mydlić, byście nie sprzedali, ok? Czyli ten schemat cały czas się powtarza w mediach. Strach będzie na samym dole i oni nie pozwolą wam tam kupić. Natomiast euforia będzie na samej górze i oni nie pozwolą wam tam sprzedać. Czyli ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że nasłuchacie się bzdur i potem no, kończy się to jak zawsze, prawda? Czyli słuchajcie, później tutaj wszyscy sprzedają na stratach. I to nie jest, słuchajcie, moje widzimisię, bo przez dwa lata rozmawiałem z dziesiątkami osób, ok? I ten schemat cały czas się powtarza. Ludzie po prostu za bardzo ufają. Tutaj trzymani są w strachu, tutaj czy wyżej trzymani są w euforii i słuchajcie, na tym ludzie tracą pieniądze. Dlatego głos rozsądku by się tu przydał <laughs> każdemu, głos rozsądku, słuchajcie. Dobra, co do Bitcoina. Mieliśmy tutaj tam wcześniejszą strefę, która została rozjechana. Jeżeli została rozjechana, to Co, co, co nam to dało? Sygnał, że, że będą dalsze wzrosty, prawda? Mieliśmy drugą strefę, która miała małą reakcję. Została rozjechana. Sygnał jaki? Że lecimy do następnej strefy. Jesteśmy w następnej strefie, jeszcze rozjechana nie została. Jest pierwsza reakcja. Jeżeli zostanie rozjechana, to jaki sygnał? Lecimy do następnej strefy, a następna strefa jest dopiero na dwadzieścia siedem tysięcy, więc to taki dość mocny przeskok. I teraz tak, na początku lutego, chyba pierwszego lutego, mamy decyzję w sprawie stóp procentowych, ok? Więc ta decyzja, no taki pivot to może być pod te dwadzieścia siedem tysięcy lub pod zgaszenie tego całego ruchu, ok? Lub pod zgaszenie, dokładnie. Teraz tutaj co do sytuacji na wykresie. Spodziewam się tu zejścia do dwudziestu jeden tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Spodziewam się, nie oznacza, że będzie. Jak będzie, to spoko, jak nie będzie, no to, no to będę tutaj, że tak powiem, odczytywał sygnał, tak? Czyli przebicie tego równa się dalsze, już dużo mocniejsze nawet, słuchajcie, wzrosty. Natomiast na chwilę obecną ja się pozycjonuję tu pod dwadzieścia jeden osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Może, może, może zobaczymy, tak? To i tak już jest bez znaczenia, bo, że tak powiem, pozycje i tak wszystkie zajęte. Natomiast tak, co do altów, słuchajcie, mówiłem wam w ostatnim wideo, żeby tutaj się interesować tą falą, prawda? No myśmy się tą falą na grupie zainteresowali i dołożyliśmy sobie tutaj takie wejścia, na przykład na docie, to jest pierwsze, drugie, trzecie wejście, ok. Czy to wejście się uda? Jeżeli Bitcoin będzie korekcił, to nie może nie bardzo się udać, ok, ponieważ no może po prostu tutaj wybić zabezpieczenie, ale, że tak powiem, dalej będziemy się tym interesować pod wejście pod kolejną falę. Juni to samo tutaj żeśmy się zainteresowali wejściem w tym momencie. Ja to wam mówiłem, tutaj się interesujcie tą falą, prawda? Czyli ta fala była, ona mogła się rozwinąć bardziej spadkowo, no ale trzeba było, słuchajcie, tak jak myśmy tutaj, no już zaczynać ją rozgrywać. Czyli za też tutaj chwyciliśmy i chwyciliśmy tutaj też Zillikę i, i Doge, ok, i Doge'a. Tylko że tak jak mówię, to już są nie te wejścia, ok, to już są nie te wejścia, bo przypominam, że myśmy tutaj te pierwsze pozycje zajmowali. To są takie, że tak powiem, do spiramidowania, natomiast one na pewno na chwilę obecną są podwyższonego ryzyka, bo tak jak mówię, ta korekta może się tu rozwinąć, ale jak się rozwinie, to słuchajcie, następna fala jest do obserwacji pod zajęcie pozycji, czyli ogólnie rzecz biorąc, następna fala spadkowa, gdyby była, ok, no to będzie to również fajna okazja pod zajęcie pozycji. Ogólnie pod co ja gram w dwudziestym trzecim roku, słuchajcie, gram pod poziomy dwadzieścia siedem, trzydzieści, max trzydzieści pięć tysięcy.
I tu się będę take profitować, ok? Czyli dla mnie to będzie już koniec wzrostów, jeżeli tam dojdziemy w ogóle, prawda? Ja wiem, że w mediach wszyscy będą krzyczeć o stu tysiącach, natomiast jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że dużo wcześniej reaguję, e, osobiście na wzrosty, e, dużo wcześniej reaguję na spadki, więc słuchajcie, zrobicie co chcecie, ja wam tylko powiem, co ja ro-, będę robić, więc ja tu obserwuję ten trend i kiedy on mi się tu zakończy, jeszcze na razie nie ma ku temu przesłanek, jeżeli on będzie mi się kończył, to ja będę z niego wychodzić. Oczywiście znowu dostanę komentarze, co ty pieprzysz, lecimy wyżej, natomiast no ja gram to, co widzę, prawda, i nie będę tutaj, że tak powiem, ulegać FOMO i emocjom. E, po prostu jeżeli trend się dla mnie ten impuls zakończy, no to będę, e, realizować, słuchajcie, zyski. E, teraz tak, jeszcze jedna taka monetka, mówiłem, e, na Twitterze w zasadzie, e, publikowałem monetę S F P, mm, słuchajcie. Monetka SafePal jest to, nie wiem czy mówiłem na YouTubie, chyba nie, nie wiem. E, jest to, słuchajcie, e, portfel sprzętowy, więc, e, tam też informowałem na Twitterze, e, o tym, że to jest mój pierwszy poziom H P. Na ten moment, e, jest to z trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt siedem. Można się tym zainteresować, fajnie to wygląda. Nie miało to jeszcze jakiegoś tam wybicia wielkiego, e, więc bardziej pod handel poziomami. E, jeżeli ktoś zna tą strategię, jeżeli nie, to można znaleźć sobie na moim kanale w filmiku pod tytułem Hodlowanie e, i można byłoby sobie to rozegrać. Ja tutaj gram do targetu dwieście pięćdziesiąt pięć, e, pośredni target trzydzieści sześć procent, e, więc tutaj myślę, że to fajnie wygląda. Gdyby to spadło, no to byłyby też jeszcze fajne ewentualnie okazje, e, tutaj do zainteresowania się tą monetą. To sobie przeanalizujcie fundamentalnie, technicznie, jak tam chcecie to rozegrać. Natomiast ja osobiście się tutaj, e, gdzieś tam faj-, mocno tym interesuję. Słuchajcie. Więc, e, podsumowując, na razie nie ma wejść w nic. To, co mogliśmy zająć, to zajęliśmy. Czekamy teraz na rozstrzygnięcie, e, tak naprawdę tej strefy. Jeżeli dostaniemy tu miesięczną korektę, będzie super, e, będą, e, pozycje kolejne pod wejście, będziemy sobie tutaj ustawiać się, e, pilnować, e, pilnować fali. Jeżeli nie dostaniemy tej korekty, no to dalej prowadzimy pozycję, e, dalej jesteśmy w pozycjach, zabezpieczamy. I to tyle w zasadzie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w piątek. Trzymajcie się, hej.